Pokażę wam. Kminie nad jedną rzeczą. Nawet już mam skonfigurowany. Dodali czteroosobową wersję. Ogólnie tego auta. Pokażę wam, jak wygląda na żywo, nie? To jest akurat z Mobil D. <laughs> Co?
Ej, Patryk,
Co chcesz?
ty limitkę do, do G T A wybierasz, czy co?
No. Serce mi pękło, Adrian.
Czemu?
No bo chciałem ten samochód, ale chyba go nie chcę.
I to się dopiero zaczynają schody w życiu, co? Jak nie wiesz, jakie auto za półtorej bańki wybrać. Dopiero kurwa problemy się zaczynają już. <laughs> Ja pierdolę, kurwa. Wam odjebało, ja jeżdżę Hondą Prelude bez prawa jazdy, dziewięćdziesiąty pierwszy rocznik, kurwa.
Ty jeździsz bez prawa jazdy?
Nie.
<laughs> No, powiedziałeś, powiedziałeś to, szmato!
Pasażerce.
Powiedziałeś, szmato, że jeździsz Hondą Prelude bez prawa jazdy.
Nie, nie, na pasażerce.
Adrian ma Jeep. A, tak? A, a kto cię wozi?
Komar, komar mnie wozi.
Ja pierdolę.
Komar mój.
Nie wiem.
Ale tak szczerze, nie? Bo ty nadal nie wiesz, jaką chcesz mieć furę. Czy do pofleksowania się, czy żeby była, stary, komfortowa na przykład.
Ja chyba kupię autobus.
Właśnie
O, o, o! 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 Jest Rocket! O kurwa! Ile to kosztuje? Ile to jest? Ile to jest pieniędzy? Nie wiem. Czemu to... O kurwa! Ale to kurwa musi!
milion siedemset osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Yy, brutto.
Ile?
Milion siedemset osiemdziesiąt dwa tysiące.
Nie mam takich pieniędzy. Jest. Nie no, wygląda, jakby go kurwa tuning robił kurwa na, na udychy. Gówno w chuj.
<laughs> Chuj shot, nie?
Co to kurwa jest? Kto to wymyślił? Kto to kurwa wymyślił? Ja pierdolę. Ale gówno. Ale gówno. Fajne to. Nie wiem, widzowie. Elo. Oglądałem to. Chmielu. No ale to dwa i pół to za dużo, nie? To mnie nie pojebało jeszcze. No ale to jest rozpierdol. To jest rozpierdol, nie? To... Gdyby loteria poszła tak, jak miała pójść, to to jest pierwsze auto, które wysłałem chłopakom i powiedziałem tak. O kurwa, biorę je. No ale niestety, nie poszło. Nie poszło tak, jak miało, więc pozostaje tylko poglądać. Czekaj, co to? Brabus for...
Ile to kosztuje? Kurwa, cenę mi powiedz. Ile to kosztuje?
Oni tutaj nie patrzą na ceny, Patryk, jak wybierają.
No ale chciałbym wiedzieć, ile to kosztuje. Ile sam pakiet kosztuje? Milion dwieście? To niedrogo.
Ja pierdolę.
<laughs> Żartowałem, specjalnie to powiedziałem. Przecież wiesz, że specjalnie to powiedziałem, bo czekałem na twoją reakcję, ty kurwa debilu.
<laughs> Nie no dobra, ja nie mogę się słuchać. Nie?
<laughs> Dobra, ale, ale promocja z Kadi będzie mocna.
No, specjalnie.
Pokazywaj, pokazać im?
No pokaż, pokaż. Chcesz TikToka?
Wrzuć to na YouTube, daj TikToka.
Ja na, na TikToka to wjebałem.
Czołgu, Matej, dziękuję suba. Dobra, spoko to jest. Takie ja mógłbym mieć. Power and Sound. To jest mocne. G T Fordor w Brabusie. To jest kurwa coś, co mi się podoba.
No to kurwa.
No ładne to.
Ale mówiłeś, że jakbyś, że jakbyś jechał szybciej, to byś nie wyjebał?
No.
Czy nie mówiłeś tego?
Tak. Nie mówiłem, ale gdybym jechał szybciej, to bym go po prostu wyprzedził. Ale mi się, ale ja chciałem jechać tak jak zawsze, że przepisowo, bo był stream i by nic nie było. A dla Adriana jest Grand Cherokee.
Ja pierdolę.
siedem... siedemdziesiąt litrów to pali jak coś.
No co z tego kurwa ty, no jak to... Ty podjeżdżasz.
Spierdalaj, chłopie.
Zum, zum, zum.
Nie, fajne są te, te G T Fordory.
Kurwa.
I to kurwa daily, i to zapierdala. Ja u tego e, na streamie Kids, jak tym lecieliśmy, to Lambo to się chuj przy tym. Ja miałem wrażenie, by ktoś mnie załadował kurwa w A W P i mi wyjebał kulę i byłby to kulą, nie? To tak zapierdala, widzowie, nie?
A przynajmniej lusterka ma normalne. <laughs>
Wyjebam te lusterka, nie? Tutaj masz... Ale wy spamujecie. Tutaj masz Brabusa. No właśnie, ja nie chcę starego. dwa tysiące dziewiąty, ja chcę dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, nie? Nie, no ja chcę dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Bo jak też z tego auta pewnie będę chciał się kiedyś pozbyć i co? Pojeżdżę dwa lata, powiem tak, no mam siedmioletniego Brabusa. I nikt tego ode mnie nie kupi, nie?
Zum, zum, zum.
Kumacie? Kurwa, czekaj, się mogę kliknąć. <laughs>
O chuj. Chuj tak.
Ja pierdolę, nie?
Powinieneś w takim hamerze kurwa kuloodpornym jak Rutkowski zapierdalać, nie?
Co to kurwa jest?
<laughs> Czołg.
Buda pewnie ma.
Dziękuję bardzo Knozi i czołgu. O kurwa, no nie, no to jest mocne, nie? To jest kurwa szatan, nie? Serio. I ten jebany G T Fordor chodzi za mną od kurwa samego początku, nie? W ogóle powiem wam historię. Mój kolega kiedyś e, rozwalił takie e, Lambo w tym samym kolorze i, i ja mu piszę, no wziąłem se na tydzień. On mówi tak, uważaj. <laughs> Ja mówię, na co? Mi przyniosło pecha. Ja mówię, ty jesteś jebnięty? Mówię. <laughs> Jeszcze do niego napisałem, nie? O ja pierdolę. No i o czym my gadamy? Patrzcie, tak to wygląda. W środku. Przecież to jest rozpierdol.
Jak tam musi się kurwa siedzieć zajebiście, nie?
Przecież to jest rozpierdol, nie? W Lambo jest cup holder, jak to. <laughs> W Lambo jest cup holder, kurwa! I tylko, tylko cup holder. Ja, i to jest chuj, bo ja mam lepiej. Wszedłem z dzikiem, otworzyłem cup holder i się nie mieścił, mówię tak, no i chuj. Mówię, no i to. Musiałem go wyjebać na strzał, nawet nie miałem gdzie go położyć, nie? Czekajcie. I głośniki. Nie no, głośniki są mega mocne, nie? J B L jakbyś posadził, takiego gorsz... Nie no, błagam was. To jest kurwa... To jest gówno. No nie no, z wyglądu gówno, nie? No przecież podać się ten samochód?
Nie no, kur... nie no, tak szczerze...
Dam ci streama. No, podać się ten samochód za tą cenę?
Nie no, za tą cenę jest tyle kurwa aut dojebanych, że nie wiem w ogóle kto to wysłał, nie?
Nic nie ma, Adrian, taka jest.
No,
Nie ma nic fajnego. Nie, dobra, ten G T Ford jest rozpierdol. Dobra, muszę to zapisać.
ale bez kitu, życie to jest G T A. Jak w G T A masz więcej pieniędzy, też nie wiesz, jaką furę masz.
Nie wiem, bo nigdy nie miałem.
Czego nie miałeś?
Co?
<laughs> Co, ale co nie miałeś?
W G T A nigdy nie miałem takich samochodów. Dzięki, majster, za suba. Knozil, dziękuję suba.
No bez kitu, ty nigdy tyle pieniędzy w G T A nie miałeś, nie?
Wiem. Właśnie wiem.
A kup sobie jakiś ten, a jakbyś kupił... Nie, dobra, nie mówię ci nawet tego, nie?
Powiedz.
Chciałem powiedzieć motocykl, ale to byś zginął w pierwszy dzień.
Ty jesteś jebnięty?
<laughs>
Ja bym się zajebał w pierwszy dzień motocyklem. Nie ma szans, ja nigdy nie wejdę, nigdy nie wsiądę na motocykl, powiedziałem sobie. Chłop mi wysyła Audi A cztery i chuj.
No i, no i zajebista fura.
Widzowie, ale nie szukamy dla, dla Adriana, tylko dla mnie.
<laughs> Ty kurwa śmieciu. Jebany.
<laughs> Miałem taką, miałem taką, starszą. Przed, yy, przed Mercedesem.
<laughs> jeden osiem T.
O kurwa, co to jest? Tak coś istnieje? Co to kurwa jest? Lecisz kurwa na perma za tego ptoszka, tam jakieś kurwa gejowskie porno jest. Jak chuj, nie?
<laughs> Na sto procent.
sto procent, weź wpisz, proszę cię. Pisz w ptoszek kropka p l, ta.
Toszek?
Wiem jak, nie wiem jak gada, zaraz odpalimy.
Nie, nie wchodzę, nie, dobra, nie wchodzę.
Co?
Nie wchodźcie tam, nie wchodźcie tam.
Co tam jest?
Nie, bo mi kurwa kompa rozjebie, to wirus.
A. Kurwa, myślę, że jakieś cyce wyskoczyły, dobra.
No kurwa mać!
Ale mi się, kurwa gorąco zrobiło mnie cyce gołe. Ja pierdolę, nie? O kurwa. Trzeba się czegoś nie kliknął. Właśnie patrzyłem. G... No ale to jest G L S, nie? To jest to duże auto. Ja nie chcę dużego auta. Mnie to wkurwia. A tu można wejść na stronę?
Nie no, Urus White Body to kurwa jest przechujnie.
No, to prawda, nie? McLaren Coupe. Pokażę wam, jak ja patrzyłem. O! No. Akurat przypadkiem go ustawiłem na tapetę.
<laughs>
Tego. Bo coś kurwa klikałem, nie mogłem go w dokładkę dodać. Nie no, ale imo na razie bez kitu najbardziej mi się podoba kurwa to, nie?
Nie no, to jest najbardziej takie auto praktyczne, nie? Wiesz co chodzi.
Ale wygląda kurwa strasznie, nie?
Tutaj przynajmniej iPhone'a podładujesz, kurwa.
Uważaj na keyloggery. Nie no luz, że nie się nie zaloguje kurwa, nie? Nie jestem debilem. To znak jest. Nie no, to prawda, nie?
Tata.
Debilu!
Tata.
Ja pierdolę, nie? Przechuje, nie?
Co to kurwa jest?
Nie, kla, S K, S K, S K mi się... Czy fajna jest klasa, ale to wiesz. S-klasa mi się kojarzy, jak jesteś, kurwa... Masz szofera. <laughs> Fiat Multipla, chuj. Nie no, to to... O, o, o. O to moto, to... Fajne one są. Tylko mnie to wyposażenie wkurwia, wam powiem, nie? Że płacisz za auto tyle, kurwa, pęgi, tyle, kurwa, pęgi i w środku nie ma nic. Kumacie? Tam nie ma nic, kurwa, nic. Ja wam pokażę. Yy... Patrzcie to. Patrzcie wyposażenie tego Mercedesa. Patrzcie to. O ma Fordora, o ma Fordora. Tak, zaraz Paulina wpłacamy na zbiórkę.
Dobra, ale to jest rokacz, kurwa, to wiesz.
To, no dobra, nie. To jest normalny.
Jak normalny.
Tylko to jest normalny, najzwyklejszy. Tylko z Rockarsa. Rockars ma tą. Nie, nienormalny? No dobra, ale środek ma ten sam, no jebać. Patrzcie środek. Patrzcie środek. Patrzcie, kurwa, środek tego auta. Chłopie, head up, kurwa. Tu jest wszystko, pato, pato. Uwaga do setki. Raz, dwa, trzy, aha. O kurwa, patrz to! Jakie płomienie idą! Pato! Adi!
No widzę, widzę, co tu się odpierdala.
No nie no, w środku jest dojebany, nie? Proszę. Kamery, kurwa, parkowania, czujniki, kurwa, martwej strefy, żywej strefy. I kurwa, nawet sprawdź, twój stary jest najebany. Patrzcie to! Co to kurwa jest?
Chodzi, kurwa.
Dojebany jest. I teraz uwaga. <laughs> Czekajcie. Czekajcie. Uwaga. Uwaga! No dobra, to jest rozpierdol akurat, no to, to nie ma co gadać. Ale to jest zrobione, ale ja chcę środek tylko. Pokażcie środek. Uwaga. Nie, to nie można patrzeć, bo to jest Rockers. To jest okłamane. To jest...
<laughs>
Jest. Nie no dobra, to jest piękne auto. Ale prawie... Ale nie chciałbym w nim umrzeć. Nie no dobra. Ja pierdolę. Taki miałem mieć. Ze spoilerem jeszcze.
Duże zasoby,
Patryk, ale po co ci to?
Nie chcę, ja przyjmuję znaki od nieba. Ja nie chcę, kurwa, to było ostrzeżenie, nie? To było, ja, ja... Do, do...
Stary, ty musisz mieć kamery, kurwa, wszystkiego, a nie, kurwa, kamerę cofania dwa tysiące szesnastego roku.
Jak ja, stary, nawet mam sześć kamer pod chatą już teraz. Tak ja mogę nie mieć w aucie.
nawet tak proste akcenty jak odpalenie samochodu, palić rakiety, bomby czy cokolwiek się z odpowiedzi. No i rusza rzecz, która uderzy Was po zajęciu miejsca.
To ja mam pomysł, nie?
No.
To kup, kup i, i Huracana, i Fordora.
Ta, i będę jadł, kurwa, gówno.
<laughs> Ale będziesz miał, będziesz miał i Fordora, i Huracana, nie?
I powiem tak. Zajebiście. I będę mieszkał na wynajmowanym, kurwa, bliźniaku do końca życia.
<laughs>
Czemu coś Alamelek wysłał? <laughs> No, mega. O, ja pierdolę.
No dobra, ale kurwa, to, to jest dojebana fura, serio.
Biorę to. Ja jeździłem, ale jeździłem takim, zajebisty jest, no ale nie za milion złotych.
Czy ja ci znajdę zajebisty, kurwa, filmik?
Kurwa, ja jeździłem, to, to jest zajebiste auto.
Jest nowy, jest Hellcat Demon. Ja pierdolę, to brzmi kurwa pojebanie, dopiero jak...
Kurwa, i wysyłajcie. Potrzebujesz kamer do Tesla, se kurwa kup. To jest chodzący monitoring, kurwa, Straży Miejskiej. A! Powiem tak. Ostatnio miałem sytuację z Strażą Miejską i pierwszy raz w moim życiu spotkałem tak miłą panią i pana. Serdecznie ich pozdrawiam, jeżeli kiedykolwiek to do was dotrze. Bardzo byliście super. Mówię, mówię do nich tak, tak jak cytuję, powiem panu tak, tak jak kurwa nienawidzę Straży Miejskiej, tak pan i ta pani jesteście super goście. A on mówi, wiemy. Ja mówię, kurwa. Jaki ojciec? Tak. Co to jest? Nie, no kosowy.
<laughs> Nie, nie no, co wy.
Nie, nie.
<laughs> Co wy, kurwa.
Musiał mieć kurwa siedem samochodów chyba. Dziękuję za żubrówka Abuzer. Premium, Pre-off, Audi. Nie chcę Audi. Oferta <laughs> Rolls Royce. Mercedes S-ki też nie chcę. Tak, ale dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest czteroosobowy. To też czteroosobowy, kurwa. O co tu chodzi? Co ty gadaj, że od, od tego roku są czteroosobowe? Że... A to jest G T Fordor, kurwa. Ale G T zwykły jest czteroosobowy teraz. Fajne one są, fajne. Ale ja chcę, kurwa, tego! Gdzie on jest? To chcę! Ja chcę to!
No to se kurwa kup.
Hm. Kupujemy to i chuj. Tak. Na pewno. Nie zginiemy. Nie będzie mandatu za prędkość. Tego możemy być pewni. <laughs> Może to. Patrzyłem na to. Pa- No czy ty zjebnięty? Za drogo. Ja pierdolę. Przecież to jest jakiś kurwa kosmos. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? O kur... O kurwa, o kurwa. Ej, dobra.
Ja pierdolę, nie.
No ale gdzie ja bym... Nie miałbym szansy gdzieś zaparkować. Ale dokurwiony, nie? Masz wyjebane, stary, nie? Masz wyjebane.
Liberty Walk, Otomoto. Ej, kiedyś był taki serii, ej, film był taki, nie? Viper. I on te... Pamiętacie to? Ja pierdolę, ja byłem ciężko zaklinowany w tym, nie? Za dzieciaka. I tam chłop miał takie au- Vipera akurat.
Kurwa, te mi się nie podobają akurat.
No mi też, nie? No tak, Jezus. No wygląda jak ten G T.
Jak Banshee w G T A, kurwa.
Nie wiem, Adrian, wygląda Banshee w G T A, bo zawsze wy wszystkie auta mieliście wy.
I widzisz, kurwa, teraz się role odwróciły, nie?
Co to kurwa jest?
No, co mam ci powiedzieć?
O. Czekajcie, muszę pogasić te kurwa rzeczy wszystkie. Nie wiem, jak można mieć w chuj kurwa tych. Victory Cars? Blisko będziesz miał, jeszcze ugotują ci jakąś dojebaną paczkę. Co to kurwa jest Victory Cars? Nie działa.
Nie, to już musisz, jak będziesz miał czterdzieści lat, to sobie kupisz takiego.
Wiecie, wiecie czego ja nienawidzę w tych kabrioletach? Że one mają też szmatę, nie? To tak kurwa dla mnie szpeci samochód. Co to kurwa ma być? Co to kurwa jest?
<laughs>
Dlaczego?
Szmata.
Szmata. Szmata, gdzie lejesz ty kurwo? Hammer. Mobil D, nie działa mi ten link. Też czteroosobowy, no. No i chuj. Proszę bardzo. Audi, dwa tysiące czternasty rok.
<laughs>
Roz... Masz szkapkę? Debilu?
Mhm, mhm. Ja pierdolę. Koniec, nie? Czkawki dostałem na ten ekran, kurwa, ty. Tablet, kurwa.
No wiem, oglądałem to, gumiś. Tylko ja nie jestem ich spółfacz, nie?
Kurwa ma.
Tył napęd. Pizdę w zasadzie ten tył napęd, kurwa. Ja mam, kurwa, tył napędu, to ja mam, kurwa, po dziurki w, w dupie. O kurwa. Co to jest?
To też kurwa nie jest to, stary, bo jakbyś, jakbyś mieszkał w Marbei, kurwa, to taki zajebisty, nie?
Nie, to jest za małe. Chłopie, jak tu, jak tu kabrio odpalisz cz- cztery razy w wakacje. Dzięki, Kret.
No właśnie, no właśnie. Jeszcze w deszczu zapierdalaj tym cabrio z tą szmatą na górze.
O kurwa ma.
O. No i to jest kurwa wóz.
Jak to pali, to jest sto litrów.
I chuj, jak, jaka bryka, ty.
O kurwa, Shelby. Czekajcie. Karlik Luxury Cars. Co on ma? O.
No mega luksusowe są te samochody. O kurwa, przepraszam. Cofam moje słowa.
<laughs>
Nie widziałem Ferrari S F dziewięćdziesiąt Stradale. Kurwa, ta Ferrarka jest dokurwiona, nie?
No ale droga, nie?
To jest droga w chuj.
Bo to jest ich, kurwa. Ja pierdolę, nie?
Nie no, to dokurwione. To są... O, to też jest zajebiste. Zajebiste.
Ej, dajcie link do... Czekaj, czekaj, czekaj. Oto moto. Oto moto wpisałem. Masz? Markę pojazdu.
<laughs>
Ja pierdolę, ty mam łeb zjebany.
Marka pojazdu, oto mo.
McLaren za storkę, proszę. Ej, ci ocenię szukać Bentley. Nie no, to musiałbym być w mafii jakiejś. To jest przegięcie. Ole to kurwa ma, co to kurwa jest? No przecież to ja musiał haracze ściągać. Mocne. Mocne gówno. Tylko jeszcze trzeba byłoby doliczyć na szofera. Page not found. Kurwa. Alfa Romeo. Nie, no nie chcę Alfa Romeo. O. Nie działa strona.
O kurwa, ty. Ładne. Fajne to. Tylko ja się boję, że dwu, wiecie, ostatnio jaką miałem rozkminę, mówię tak. Jestem w Poznaniu z Dagmarą, jedziemy tym kurwa Lambo i ja tak, odbierzemy Amelkę z dworca, ja mówię tak. No nie. Nie, bo ma dwa miejsca. I muszę pół godziny zapierdalać do domu.
<laughs>
O kurwa. Mocne to jest. O kurwa!
Nie no, to już jest, to jest rozpierdol, kurwa.
O ja pierdolę! Ja pierdolę! Co to kurwa jest?
To jest kurwa taka wygoda już, że to jest koniec, nie?
Co to kurwa jest? Mocne no. Taki środek mieć w aucie? Jedno piccolo i są do prania.
<laughs>
Ale wygląda przejebanie, nie? Nie, no Aventador za drogi. No, to są, to są pojebane auta, te rokety. To są mocne gówna, nie? Ale to, no musiałbym być kurwa Buddą. Continental. Jeździłem takim. Fajny. Mocny jest, kurwa. Weź ugadaj, weź ugadaj z Victory Cars.